Dobra, ja na dzisiaj kończę. Zrobiłem tutaj ten skosik. I skos już jest gotowy. Jak będę chciał sobie kable przeprowadzić, to wyciągnę któryś z, z, z tych izolacji, którąś z tych izolacji i, i wtedy mm, będę mógł sobie tam przeciągać peszne, bawić się, czy też lampy wbudować, bo będą wbudowane w skos lampy. No, tak to wszystko wygląda. Jest też za, temat zakończony. Jutro Ytong ruszam. Yy, tu nie jest, jeszcze nie jest zrobione, bo będzie w tym miejscu yy, tu i tu. Najprawdopodobniej odtąd do góry będzie yy, okap też wbudowany, tylko muszę zamówić. Niech se dłubią chłopcy. Gdzieś tam słyszałem, że niedaleko. Akurat Gorzowa, Kłodawa, dokładnie. Tam coś takiego się dzieje fajnego, że robią z nierdzewki różne rzeczy. Meble jakieś takie kuchenne, czy też do szpitala. No tutaj też jest kratownica zrobiona, już trochę izolacji włożyłem. To, co mi tam zostało. No, z tej strony też jest gotowe. No i wszystko w temacie. Czyli dzisiaj byłem w Castoramie. Zrobiłem te kratownice, trochę izolacji. No i przede wszystkim to dzisiaj wiśnia na torcie jest generalnie. W sumie od tego było rozpoczęte, ale tutaj o, nawet podświetlone. No i już jest przeniesione to, co miało być, czyli wodomierz. No, w miejsce takie, jakie chcę. Czyli tutaj w szafę. Wirtualnie na razie, ale w szafę. No i tu jest, zobaczę jeszcze jak z boilerem, bo też boiler w szafę wejdzie. Albo tak boiler, albo pionowo. Albo też poziomo, ale nad wodomierzem. Zobaczymy, cho- chociaż kurczę, lepiej, żeby odczyt był, ale to <laughs> co to tam, to się wymyśli już. Szczęście boiler jest płaski, dwadzieścia siedem centymetrów odstaje tylko od ściany, także nie ma problemu. Wolałbym jednak tutaj w tej sekcji, szafa będzie na dwie sekcje podzielona i fajnie by było to zmienić. W sensie, że boiler tu, a tutaj pusta przestrzeń, no ale to Coś zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Muszę sobie pomiary porobić i, i tyle. No, także <clears throat> no tutaj też wentylacje są już, tu już odkryta. I tyle. Tam już wszystko czyste, ładnie. Opiankowałem tutaj, bo to musi być. Otulina była. Ale piankę dałem jeszcze, żeby <clears throat> tutaj zaprawa nie, nie, nie gryzła rur. <clears throat> Osłona musi być. No i tyle. A teraz jadę, kurde, się bawić w rozpisywanie poszczególnych obwodów. Muszę sobie obwody porobić elektryczne w głowie, później na papier i później będzie można się bawić w pana elektryka. Tutaj trzeba będzie zainstalować wszystko na razie z gnój, ale będzie już niedługo dobrze. Także myślę Ytong. Trochę jeszcze się pobawię z jakimiś pobocznymi tematami i można już będzie wchodzić z elektryką. No, także jest wesoło. No, to na razie, dzięki, no tyle.